Hello everyone, z tej strony PGA, to jest kolejny epizod z serii miejskich legend YouTube'a, to znaczy internetu. W dzisiejszym odcinku zmierzymy się z legendą o pewnym jegomościu, który lubi obserwować różnych ludzi, którzy oglądają filmik, na którym on się znajduje. Mereana Mordegard Glesgorv. Tak wiem, pewnie źle wypowiedziałem te imiona oraz nazwisko, ale mnie to kompletnie nie interesuje. Bądź co bądź postaram się wymawiać te słowa poprawnie, ale niczego nie obiecuję. W tym odcinku powrócę trochę do dawniejszych schematów, czyli na początku przeczytam pastę związaną z tą legendą, po czym podsumuję ją w paru słowach na końcu, albo podczas czytania, zależy na jakim poziomie się ona będzie prezentować. No i po tym wezmę skalpel i zacznę kroić tą legendę na wszelakie sposoby, jak chirurg albo piekarz, kto jak woli. Normalnie na wstępie tłumaczę, o co chodzi z daną legendą omawianą w filmiku, no ale jako że creepypasta zrobi swoje co do tej czynności, to raczej bym się tylko powtarzał. Tak więc przyszedł czas na czytanie. Zapnijcie pasy, bo droga będzie wyboista. Istnieje pewien film na YouTube o tytule Mereana Mordegard Glesgorv. Jeśli spróbujesz go odszukać, poszukiwania zakończą się fiaskiem. Nie dziwię się, w końcu te całe YouTube'owe algorytmy są zmieniane co sekundę. Jeżeli już to trafisz na 20-sekundowy... Nie, zaraz. Jeżeli już to trafisz to 20 film, na którym ujrzysz mężczyznę intensywnie się w ciebie wpatrującego. To zdanie nie zostało dobrze napisane. Bez żadnych emocji, a następnie uśmiechającego się przez dwie ostatnie sekundy. Tła nie da się zidentyfikować, to zaledwie fragment prawdziwego filmu. Pełny film trwa 2 minuty i został usunięty przez pracowników YouTube po tym, jak 153 ludzi, którzy wyświetlili wideo, wydłubali swoje oczy i wysłali je pocztą do głównego biura YouTube w San Bruno. Okej. Jak ktoś może wysłać komuś paczkę ze swoimi wydłubanymi oczami? Czy taka osoba pozbywa się gałek ocznych przed czy po napisaniu adresu na kopercie? Chociaż nie, to nie ma sensu, bo i tak nie zrobią nawet 5 kroków poza swoim własnym domem. Jak oni znajdą drogę do najbliższej skrzynki pocztowej bez żadnej pomocy? A nawet jeśli znaleźliby chętnego, to kto o zdrowych zmysłach wziąłby ten list ociekający krwią i poszedł z nim na pocztę?
Wspomnieni widzowie również popełnili samobójstwa na wszelakie sposoby. Pewnie zrobili to przed wysłaniem ich gałek ocznych. Zaś tajemnicze napisy, które też wycięły na swoich ramionach, jeszcze nie zostały rozszyfrowane. A kiedy to zostało ustalone? Pracownicy YouTube na pewien okres wstawili pierwsze 20 sekund filmu, by stłumić jakiekolwiek podejrzenia i odwieść ludzi od poszukiwań prawdziwej wersji oraz wysłania jej na YouTube. Problem w tym, że te 20 sekund filmu to rzekomo część tego prawdziwego, więc wstawiając go na stronę, wstawili też i prawdziwą wersję, a raczej jej część, więc o czym ty kurde mówisz? Sam film został wyświetlony tylko przez jednego pracownika YouTube, który zaczął krzyczeć po 45 sekundach jego trwania. Teraz mężczyzna jest w stanie psychicznego opanowania. To skoro jest opanowany, to w czym problem? Widocznie nie potrafi sobie przypomnieć, co takiego oglądał. Inni pracownicy, którzy przebywali w tym samym pomieszczeniu, w którym mężczyzna odbywał seans, wyręczyli go i wyłączyli filmik, twierdząc, że wszyscy słyszeli wysoki, przenikliwy dźwięk. Żaden zaś nie odważył się spojrzeć na ekran. No bo ktoś musiał stać się królikiem doświadczalnym, a wypadło na tego kolesia, bo przegrał w kamień, papier, nożyce. Osoba, która wstawiła film, nigdy nie została odnaleziona, jej adres IP jej komputera nie istnieje, człowiek na filmie został zidentyfikowany jako Byron Cortez i wideo. Jak zostało wyżej wspomniane, odnaleźć można 20-sekundowy fragment filmu, jak też i inne wersje, które krążą po internetach. Niektórzy ludzie wciąż utrzymują, że mają dziwne odczucia po ich obejrzeniu, lecz nic makabrycznego się nie dzieje. Jej, oto pasta w całej swojej okazałości, powiem tyle. Idea tego, co się dzieje w filmiku, jest bardzo dobra. Ot tajemniczy taki filmik krąży po internecie i straszy każdego, kto go obejrzy, wywołując stan niepokoju przeróżnymi dziwnymi dźwiękami i zgaduje obrazami, co jest normalne, dźwięki o odpowiedniej frekwencji potrafią zrobić takie rzeczy. To, co jednak nie jest normalne, to te debilstwa, o których mówi nam pasta w rozwinięciu, no bo ludzie ślący YouTube'owi ich wydłubane gały, po czym popełniający samobójstwo, albo i nawet popełniający samobójstwo przed wysłaniem tego prezentu jest po prostu niedorzeczne, głupie i w ogóle nie pasuje. A ten cały seans pracownika YouTube'owego, ta, wciskajcie ten kit komuś innemu, tak samo jak nieznane IP pierwszej osoby, która przesłała to wideo.
No więc pasta jest do kitu, ale sam pomysł legendy jest bardzo dobry i gdyby tak usunąć te idiotyzmy i zostawić same fakty, to istnienie filmiku wygląda na bardzo prawdopodobne. No bo hej, jeżeli nie ma na końcu żadnej ręki, która wyskakuje z ekranu i mnie zabija, mimo tego, że wciąż piszę ten tekst na klawiaturze, to trzeba przyznać punkty tam, gdzie trzeba. No więc, jako że jestem odważnym człowiekiem, a przynajmniej tak myślę, i nawet na nicość spoglądam z pogardliwym spojrzeniem, postanowiłem uzbroić się w klawiaturę, myszkę, przeglądarkę internetową oraz kubek ciepłej herbaty i wyruszyć w nieznane czeluści YouTube'a w poszukiwaniu tego oryginalnego filmiku z panem Makareną i jego glasgorwową mordą. No i przedzierając się przez takie gówna jak filmiki z reakcjami, w końcu dotarłem do rzekomo oryginalnego filmiku, który znajdował się na pierwszej stronie w wyszukiwarce. Dobra robota, YouTube, w ukrywaniu go przed nami. Jak zwykle zasługujecie na złoty medal. Jako że byłem ciekawy, co kryje się w tych 2 minutach filmiku, zdecydowałem się kliknąć na miniaturkę i rozpocząć seans. Oto co się na nim dzieje i tak przy okazji powiem, że będę zamieszczał zrzuty ekranu, więc wasze oczy powinny być bezpieczne, jednak jeżeli wolicie dmuchać na zimne, to możecie zjechać na dół, dopóki nie skończę tematu. Będziecie bezpieczni w sekcji komentarzy. Więc mamy samego ruskiego bohatera naszych opowieści, gapiącego się na nas z czerwonym filtrem i efektami zrobionymi w Windows Movie Makerze. Po 20 sekundach słychać dźwięk dzwoniącego dzwonka, po czym efekt czerwieni trochę się zmienia, ale efekty z Microsoft Movie Makera wciąż są widoczne gołym okiem. Później nasze uszy są traktowane takim szumem skrzyżowanym z szeptem, jeżeli to ma jakikolwiek sens. W 36 sekundzie Gajgas opanowuje filmik, ponieważ twarz Makareny dostaje przybliżenie i drobną edycję w okolicy czoła, dzięki której nasza postać wygląda na złowieszczą. W tle słychać też spowolniony śmiech alkoholika po przedawkowaniu jaboli. Jednak tym pijakiem okazuje się sam pan Makaron, bo stopniowo otwiera usta i śmiech robi się coraz głośniejszy. W 52 sekundzie morda przybliża się do nas jeszcze bardziej, no i widzimy ruszające się przeżółkłe oczy, które rozglądają się na różne sposoby i strony. Przypomina mi to ten gif, w którym czarne oko na czarnym tle rozgląda się w ten sam sposób. No i przy okazji spogląda też na nas, tak samo jak Makaron na filmiku. No i od dotarcia do połowy dostajemy mieszankę tego, co widzieliśmy wcześniej, tylko że sceny są krótsze i zmieniają się dość szybko między sobą, od czasu do czasu dodając jakiś nowy efekt.
Więc jaki mam wniosek po obejrzeniu tego? Moje oczy nie opuściły moich oczodołów, ale przyznam, że mnie trochę bolały po seansie. Twórca potrafi używać Windows Movie Makera, to jest fakt. Potrafi też wklejać dźwięki, tworzyć różne efekty. Wszystko jednak obraca się tylko i wyłącznie wokół tej twarzy. Powiem wam, że przed obejrzeniem filmiku spodziewałem się, że zostanie ona pokazana z paru kątów, ale to, co dostałem, to sfotoshopowane wersje tej samej gęby. Raz z innym tłem, raz zbliżone i tak dalej, i tak dalej. No ale i ta cała twarz wcale nie jest aż taka straszna, ani specjalnie szpetna. Po prostu jakiś koleś się na nas gapi i my przez to mamy wydłubać sobie oczy. No błagam. Sądzę, że nadszedł czas na rozłożenie tej legendy na czynniki pierwsze. Powiedzmy, że ten filmik nie jest oryginalny, tylko został skonstruowany na podstawie creepypasty. Autor wyobraził sobie, jak to mogło wyglądać i powiem w nawiasie, że przesadził z czerwonym filtrem. Proszę bardzo, i makaron morda Glasgorv jak nie patrzeć. No to w takim razie jak konkretnie wygląda oryginał? Tego jakoś w internecie nie znalazłem. Widać, te 153 osoby zabrały tą wiedzę ze sobą do grobu. Ale hej, zostaje jeszcze ten cały pracownik, no nie? Czemu nikt z nim nie spróbował się skontaktować? Oprócz tego, no oczywiście, brak odzewu jakichkolwiek mediów nie przemawia na korzyść tej legendy. Wiem, że bardzo często poruszam ten argument, no ale co innego mogę zrobić? W końcu media podłapałyby fakt, że tyle ludzi wysłało do YouTube'ów swoje oczy i popełniło samobójstwo prędzej czy później. Bo w końcu są takie powszechne. No jako, że jest to bardzo poważna sprawa, to o dziwo nie było na jej temat żadnego śledztwa. A i jeszcze, czy wszelakie listy i paczki są poddawane jakimś skanerom? Wiecie, żeby nie było, że ludzie między sobą wysyłają jakieś bomby albo bronie biologiczne. Na pewno taki skaner znalazłby parę oczu w pudełku bez problemu albo w kopercie, zależy. Co powoduje, że taki prezent miałby trudności z dotarciem do odbiorcy. Ostatecznie zostaje jeszcze jedna kwestia do rozwiązania. Chyba że o czymś wcześniej zapomniałem, ale nie sądzę. Do czyjej osoby jest przyklejona ta szatańska twarz? No cóż, sama creepypasta to już zdradza. Osobą, którą widzimy na filmiku, jest Byron Cortez. Rosjanin mieszkający w USA z całkiem niezłą posadą, a przynajmniej można to wywnioskować z jego profilu na Facebooku. Jego zdjęcie zostało rzekomo użyte w ankiecie o profesjonalistach marketingowych w 2004 roku jako przykład na stronie hillmancurtis.com. Oczywiście odwiedziłem tą stronę i ankiety nie znalazłem, ale można tam się doszukać screenów oraz opisu tego, jak ona wyglądała. Więc chodziło mniej więcej o to, że pracownicy firmy Aquent czy jakoś tak byli filmowani, a oni sami mieli być tak nieruchomi, jak to możliwe.
Po czym umieścili ich twarze na stronie w formie gifów, tutaj zgaduję, bo nie zostało to dogłębnie wyjaśnione. Pomysłodawcy chcieli wywołać efekt zaskoczenia u internautów. No i się im to udało, ponieważ to była jedna z najczęściej odwiedzanych stron tej firmy. Wiadomo, tam patrzysz na tą stronę, a tutaj nagle ktoś ci zaczyna mrugać i ty się przestraszasz i oh my god. I możemy domyśleć się, co się stało potem. Ktoś był tak zszokowany, że postanowił sobie ściągnąć jeden z gifów, pobawić się filtrami, przesłać na YouTube ten filmik i proszę bardzo, mamy naszą legendę. Szczerze powiem, że pasta strzela sobie w stopę, wyjawniając imię tego pracownika, ponieważ można bardzo łatwo wyszukać, kto tak naprawdę biega z tym upiornym filmikiem, jeżeli wpisze się jego imię w wyszukiwarce. Ach, no cóż. I tak oto dobiega końca ten odcinek miejskich legend internetów i kolejny mit obalony i jej, ale tak na serio, tak jak powiedziałem wcześniej, sam pomysł Mordegarda jest bardzo dobry, prosty oraz efektywny, bo mimo tego, że pasta na ten temat jest niedorzeczna, to od czasu do czasu trafiam na ludzi wspominających o tych strasznościach. No a teraz wszyscy wiemy, że to są tylko i wyłącznie bójdy. To był PG, do następnego razu, cześć!